Dobra. Cześć, tu Adam.
Grzesiek.
Witamy na kanale AutoDiscover. Będziemy w tym odcinku mówić o naszych poniedziałkowych porażkach.
W porażkach. Tak, myśleliśmy, że poniedziałek wielkanocny, ludzie siądą w domu, będą jeść jajka, ciasta i tak dalej i nikt nie wejdzie na Copart, a tu się okazało, że niestety, ale licytowaliśmy 7 albo 8 samochodów i to naprawdę, ja tak spodziewałem się, że co najmniej 3 siądą przy tych cenach, a nie siadło nic.
Świąt. Tak. Jajeczka. No myśl. Ile? 7 przegranych. Zaraz Wam pokażemy i delikatny skrót zrobimy z tych wszystkich aukcji.
Tak. Co zaczęło się z samego rana, amerykańskiego rana naszego popołudnia od piątki, nie piątki, 335 GT. To dla klienta z Rzeszowa licytowaliśmy.
Tak.
Samochód z niewielkim uszkodzeniem, bokiem przerysowany. Gdzieś tam klient zakładał 58 tysięcy, potem 58 tysięcy złotych.
Złotych, no.
Jeszcze tuż przed licytacją podniósł do 63, 4. Czyli to się w przeliczeniu to było jakieś 11 tysięcy dolarów na aukcji. No ostatecznie nasza oferta, tak jak zobaczycie zaraz, czy tam widzicie, była 11 tysięcy, potem ktoś nas przelicytował o 250, 11 250, 11 500, no to już zdecydowanie za dużo. Czteroletni samochód, wysoka akcyza.
Tak, wysoka akcyza. No naprawa wprawdzie nieduża, nie?
Także
Ale auto w zasadzie jakby miało M-pakiet, to by było, myślę, warte tej ceny, nie? A tutaj była jednak linia Sportline, więc taka mniej popularna.
tak. Potem kolejne auto, które licytowaliśmy, to jest Dodge Journey GT. To jest też już szukamy tak naprawdę, klient od lutego praktycznie szukamy tego samochodu. Klient chce kupić auto czarne, koniecznie w wersji GT z niewielkim uszkodzeniem i strasznie ciężko coś takiego znaleźć. Znalazł jedną ładną sztukę. Tam jak zobaczycie, ona miała czysty tytuł, więc to praktycznie można było zakładać, że to pójdzie drogą.
To cena, tak, tak. Pójdzie drogo.
Tam klient na początku powiedział 52 tysiące, potem 55 nawet. Czyli to tam było około 9 tysięcy dolarów, co byśmy za to mogli licytować, a poszła za 14 tysięcy, także cena praktycznie do Europy nieopłacalna, a w Stanach takie samochody się opłaca, no bo one kupują je dealerzy, bo te auta nie mają wpisów w Carfaxie, że tak dalej.
Mhm. Za 14. Bez problemu go sprzeda.
Na te auta można dostać kredyt, leasing w Stanach, tak, więc nie trzeba robić, bo tak jak kiedyś rozmawialiśmy w którymś tam odcinku, auta salvage to nie są auta nie do rejestracji w Stanach, tylko je trzeba, tak to się nazywa odbudowanie, czyli rebuild title.
Wszystko, nie? No, rebuild.
Rebuild, no.
Rebuild. Rebuild. Zależy, jak to przeczyta.
Więc to w Stanach zajmuje, szczerze mówiąc, dłużej niż naprawa. Więc to kupują też dealerzy, ale wiadomo, czysty tytuł to jest, ludzie to kupują.
To jest, tak.
Czasami auta potrafią, ja widziałem auta.
Dziewicę ciężko kupić ze Stanów.
<laughs> Nie, ale widziałem auta nawet z czystym tytułem, które miały ten, to tak naprawdę różnie do tego podchodzą i ubezpieczalnie, bo widziałem auta z dużymi dzwonami, które miały czysty tytuł A auta z małymi dzwonami, które miały salvage, więc to nie ma reguł.
Nie ma reguły, nie?
No.
Trzecie, samochód bardzo fajny, ciekawy, typowy Amerykaniec, nie?
Tak, typowy Amerykaniec dla pana Dawida, czyli Challenger w wersji RT 5.7, silnik Hemi.
5,7 litra V8 Hemi, jakby to powiedzieli.
Tak. Tak. No nie no, zabawka super, tak jak, tak.
Mistrz prostej.
Tak jak, no taki konkurent trochę Mustanga GT tak naprawdę, a dużo mniej popularny, więc jak się...
Mniej popularny, wygląda bardziej masywnie, ale moim zdaniem, znaczy wszyscy mówią, że Mustang się lepiej prowadzi, nie? Bo ten Dodge jest duży, no zresztą na żywo on robi piorunujące wrażenie, bo to jest wielkie auto, po prostu jest ogromny, jest większy od Mustanga, jest szeroki i taki jakby trochę od siekiery ciosany, ale przez to ma więcej w sobie tej takiej amerykańskości, nie? Tego takiego muscle.
No, taki prawdziwy ten.
Nie?
Także strasznie, strasznie fajny samochód. No ten był, praktycznie nie miał żadnego uszkodzenia, on prawdopodobnie ktoś nie opanował takiej mocy i gdzieś wyleciał.
No to nic nadzwyczajnego, nie?
Także gdzieś tam była trawa między felgami. Praktycznie nie było żadnych ocierek widać, czyli praktycznie na jakiejś długiej prostej, czy gdzieś tam wypadł na jakąś łąkę.
Jechał, nie? Żaden bizon mu nie wypadł pod maskę, nie?
Tak, albo nie wiem, to chyba gdzieś tam na południu. No to jakiś bizon albo ten kojot.
<laughs> Jakiś bizon. Kojot.
Także no praktycznie na pewno coś było z zawieszeniem, no bo skoro auto miało salvage, no to było w jakiś sposób uszkodzone, ale nie było tego widać, więc tak ostrożnie do tego podchodziliśmy.
To coś... Tak.
Tam klient też coś tam mówiliśmy o 65 tysiącach złotych.
Podniósł się jak standardowo zawsze.
Tak, no wiadomo, na koniec tam było w granicach, musielibyśmy zobaczyć na aukcji.
Pamiętajcie właśnie, jeżeli chcecie podnieść wartość samochodu, to najlepiej robić to możliwie nie 5 <laughs> minut przed aukcją, tylko najlepiej z godzinkę, dwie wcześniej po prostu sobie to przemyśleć i dać znać, że licytujemy więcej, bo po prostu no, 5 minut przed końcem aukcji po prostu może się czasem nie udać.
Tak, znaczy no teraz preferujemy też z niektórymi klientami, że po prostu w trakcie licytacji, jeżeli to jest możliwe, to jesteśmy na linii.
I tyle, nie?
No i podbijamy, ale to jest to, co też już kiedyś mówiliśmy, że w dobie walki możemy gdzieś tam popłynąć, także na spokojnie, bo tych samochodów naprawdę dużo idzie, więc...
Lepiej. Tak, chyba że szukacie już konkretnie jakiegoś modelu typowego, rzadkiego samochodu, że nie ma tego dużo, no to wtedy faktycznie lepiej się skupić na fajnym egzemplarzu, wziąć auto z mniejszymi uszkodzeniami i zapłacić za niego 200, 300 czy 500 dolarów więcej.
No, dokładnie. No tutaj ten Challenger poszedł, ile? No 10, 9 tysięcy złotych powyżej budżetu.
Czy 2000 dolarów, nie?
14, 13 tysięcy dolarów poszedł. Też o niego walczyli, widzę, na eksport, także no bardzo, bardzo fajny samochód. Ale się nie udało, szukamy dalej.
Następny, jaki to był w kolejce? Mazda.
O, Mazda CX-5. No to jest wschodnie wybrzeże, z tego co kojarzę.
Tak, zazwyczaj te Mazdy schodzą gdzieś w granicach, jeżeli jest, że tak powiem, jakoś bardzo nieuszkodzona, to w granicach 8-9 tysięcy dolarów za fajną wersję, czyli tego Touringa z Z automatem wiadomo, jedna poduszka wystrzelona lub nie.
8-9 tysięcy, tak. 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 No tak jak to, co kupowaliśmy, no to w granicach między 8, 9, no 9200, 9300 czasami nam się udało kupić.
Przodem, nie?
Tutaj na to mieliśmy maksa 9225 dolarów.
Ale czasem wychodzą właśnie z licytacjami powyżej 10, nie?
Tak. Tak, no i tutaj osiągnęła cenę 10 600, także w ogóle totalnie nieopłacalne, bo to jak przeliczaliśmy ją do Polski, to wychodzi jakieś 62 tysiące złotych plus akcyza, no liczmy 7-8 tysięcy, to jest 70 tysięcy plus naprawa, to praktycznie jesteśmy poniżej opłacalności.
Przeskoczyło. Lepiej, poniżej jakiegoś tam, no znaczy inaczej, no jeżeli ktoś szuka konkretnie takiego auta i chce, no to nic.
Znaczy, ale w nim nie było nic nie było w nim specjalnego, no cały pas przedni do wymiany, chłodnice prawdopodobnie strzelone, więc mimo poduszka kierowcy strzelona, także żadnego szału tam nie było.
Tak czy siak trzeba było, no. Lepiej się nie przypalić, tylko poczekać, nie?
Tak. Więc wydaje mi się, że ktoś za to grubo przepłacił. No bo jak się przegrał 200-300 dolarów, to czasami jest szkoda, a tutaj tak naprawdę w ogóle.
Nie ma co żałować.
No i co, na koniec jeszcze licytowaliśmy jakąś BMK, piątkę, Jeepa Grand Cherokee'ego, to nawet filmu z licytacji nie pokazujemy. Gdzieś się tam próbowaliśmy, o 300, jedną chyba 300, drugą 700 dolarów przegraliśmy, to po prostu tak się czasami zdarza. No ale summa summarum na 7 licytacji, kilka godzin przed komputerem, jeszcze w święta nic się nie udało kupić, także troszkę fail.
No, trzeba było sobie jajko zjeść.
No ale tak.
Na pocieszenie. Jako ciekawostkę wam <clears throat> pokażemy teraz totalnie zniszczony, spalony samochód, który wczoraj znalazłem na licytacji.
Nie, to miało być w następnym odcinku, a to...
Sprzedam Mercedesa bezwypadkowe, w aucie było tylko palone. <laughs> Ale AMG i napęd na 4 koła jest.
No właśnie, to jest zabawne, że takie auta czasami się zdarzają, zaraz pokażemy filmik.
Ale przecież...
No, że to tylko i wyłącznie, nie wiem, dla papierów ktoś może kupić i dla winu.
No. No.
Ciekawe, za ile się sprzeda, ale ile już jest? Wartość na wartość przed szkodą 58 tysięcy. No podejrzewam, że pójdzie za dolara.
Zero. Ile myślisz?
Pytanie jak komuś, nie wiem, bo no, kilkaset dolarów, no z niego nic nie ma co do...
Inaczej, ten do kogo trafi? No nie, no ten do kogo trafi.
Ale to jeszcze musi zapłacić, słuchaj, jeszcze musi zapłacić opłatę aukcyjną, bo aukcja i tak cię skasuje.
Ale będzie tego, ale okej, i co, będziesz takie auto przewoził? Czy on go po prostu tam zezłomuje i tylko papiery wyślą?
No nie, no nie wiem.
Dobre pytanie, nie? Ale
Nie wiem, my takich samochodów nie kupujemy, nie ten, więc...
jakbyście chcieli kupić, to...
Ale to prawdopodobnie na Bliski Wschód, tam nie zdziwiłbym się, gdyby gdzieś tam się odnalazła nagle ten Rosja, Ukraina gdzieś tam, bo to takie auta się często tam odnajdują.
Tak. Ukrainę. No. No ale to widzisz, muszą czuć, że w tym jest jakiś biznes, że opłaca się jeszcze papiery sprzedać od auta, nie?
Które...
Bo tam nawet pola numerycznego to nie ma, nie?
Znaczy zawsze oni mają obowiązek, znaczy nie jest tak, że jest obowiązek w ogóle, że nie można tak jakby zawieźć samochodu na... Może ktoś się wypowie, kto ma z tym doświadczenie, jak tam ten, tak jak w Polsce działa, że przykładowo auto ma szkodę całkowitą, jesteśmy w stanie go zawieźć na złom, zapłacić, no i tam tak, wyrejestrować, nie?
Tak. Wyrejestrować, w Polsce wyrejestrujesz, no.
Wieziemy na złom, tam odzyskujemy ubezpieczenie, kiedyś nawet opłatę recyklingową, nie? Można było odzyskać.
No ale to za tego samochodu, no to wiesz, no.
No.
<clears throat> Jeszcze może go ktoś wyleasinguje.
Tyle by było chyba o wtopach wielkanocnych.
Tyle w tym odcinku, o wtopach.
Kolejny odcinek, chyba ciekawy też temat, bo miny na Copart.
Tak. Miny na koparcie.
To, co zobaczyliśmy, zwłaszcza jedna sztuka, to naprawdę trochę się włosy zjeżyły.
I najgorsze, że ktoś to odbudował albo spróbował odbudować i <laughs> odbudował, za dużo powiedziane, tak.
I próbuję sprzedać. A więc tak, zapraszamy Was do śledzenia naszego drugiego kanału Global Motors. Jeżeli macie zapytania i chcecie kupić samochód z USA, piszcie na autazusa@autodiscover.pl. Na dole mamy linki do Facebooka, Instagrama, wszystkich mediów społecznościowych. My tymczasem się z Wami żegnamy i zapraszamy do oglądania następnego odcinka.
Tak.
Do zobaczenia, cześć.
Trzymajcie się.